Jezu Chryste, Panie miły, o baranku tak cierpliwy, wzniosłeś, wzniosłeś na krzyż ręce swoje, gładząc, gładząc nieprawości moje.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Kiedy zaczynaliśmy Wielki Post, świat był zupełnie inny. Nikomu wtedy się nie śniło, że Twoje słowa, Panie Jezu, za kilka tygodni staną się tak bardzo aktualne. I nagle przyszedł ten czas, gdy z powodu ograniczeń wprowadzonych dla naszego dobra nie możemy spotkać się z Tobą obecnym w Najświętszym Sakramencie. Nie możemy tego robić tak często, jakbyśmy tego pragnęli. Tegoroczny post stał się naprawdę wielki. Stał się postem nie tylko od zwykłych pokarmów, ale także od tego wyjątkowego pokarmu, jakim jest Twoje Najświętsze Ciało. Chcemy więc, łącząc się różnymi drogami komunikacji, uczestniczyć w tej drodze krzyżowej. Chcemy rozpalać swoją tęsknotę za Eucharystią. Chcemy rozważać Twoją obecność w Najświętszym Sakramencie. Któryś za nas cierpiał rany,
Za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Przesłuchanie zakończone, wyrok ogłoszony. Sędzia umywa ręce. Czeka Cię najwyższy wymiar kary. Uznaliśmy Cię za winnego, bo nie spełniasz naszych oczekiwań. Chcieliśmy karmić się chlebem sukcesu, władzy i wygody. Chcieliśmy najeść się nim do sytości. Ty jednak mówisz, że ten pokarm ginie, a z nim ginie ten, kto się nim karmi. Dlatego kładziesz przed nami inny chleb, pokarm, który trwa na wieki. To chleb Twojej obecności w Najświętszym Sakramencie.
Chcesz nim nakarmić każde zgłodniałe serce, ale dla nas on jest zbyt pusty, niewystarczający. Boimy się, że nie zaspokoi naszego potwornego głodu. Od Boga spodziewalibyśmy się czegoś więcej. Więc poświęcamy się trosce o chleb, który ginie, a Ciebie skazujemy na zapomnienie i samotność w naszych kościołach.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga. Pan Jezus przyjmuje krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Stajesz przed krzyżem, który dla ludzi jest znakiem hańby i znakiem sprzeciwu. Dostrzegasz w nim jednak nie tylko złość ludzką, co raczej wolę Ojca, nie tylko zbrodnię grzeszników, co dzieło zamierzone przez Boga. Przyjmując krzyż, przemieniasz go w znak naszego zbawienia. Kiedy w czasie mszy świętej mamy słuchać Ewangelii, kreślimy znak Twojego krzyża na czole, ustach i sercu. Czy jednak nasze myśli, słowa i pragnienia kształtujemy według zamysłu Bożego? Jak często prosimy o łaskę, rozpoczynając nasz dzień modlitwy i działania. Co prawda, czcimy Cię w liturgii Wielkiego Piątku, czcimy Twój krzyż, czy jednak w liturgii dnia powszedniego potrafimy ucałować krzyż naszej codzienności? Czy nasz codzienny krzyż budzi sprzeciw, czy też przyjmujemy go jako dzieło służące naszemu zbawieniu?
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzecia. Jezus upada po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Upadasz, Jezu, w proch ziemi. Manno z nieba opadająca łagodnie na glebę naszego serca. W tylu miejscach na ziemi, o każdej porze dnia zstępujesz z nieba na ołtarze, byśmy mogli nasycić się Twoją obecnością, abyśmy mogli karmić się Tobą. Każdy z nas może wziąć tyle, ile pragnie. Zstępujesz do nas jednak nie w sposób widzialny, lecz pod osłoną liturgicznych znaków. Czy potrafimy je rozpoznać i odczytać? Czy nie traktujemy ich zbyt powierzchownie?
Tak często nam nie wystarczają, więc domagamy się od Ciebie cudów, jak święty Tomasz, który potrzebował dotknąć Twoich ran, aby uwierzyć. A kiedy dajesz ten żądany przez nas znak w tak wielu cudach eucharystycznych, my dalej nie wierzymy. I to jest nasz pierwszy upadek.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Nie mogło Cię zabraknąć, Maryjo, Matko Chrystusa, wiecznego Kapłana, przy prymicyjnej ofierze Twojego Syna. Patrzysz teraz na Niego, złączonego z drzewem krzyża, jak niegdyś Ewa patrzyła na owoc wiszący na drzewie w rajskim ogrodzie. Tymczasem to nie tamten owoc, lecz Twój Syn jest prawdziwym pokarmem, prawdziwym chlebem z nieba, danym nam przez Ojca Niebieskiego. Ojca, który tak bardzo troszczy się o życie swoich dzieci, troszczy się, by nie zabrakło im chleba. Wiesz o tym najlepiej, bo pierwsza przyjęłaś ten pokarm. Nie sięgnęłaś, jak Ewa, po owoc z drzewa rajskiego, który ostatecznie przyniósł śmierć, ale w chwili zwiastowania przyjęłaś tego, który jest chlebem z nieba, tego, który daje życie całemu światu. Przyjęłaś go i podzieliłaś się z nami.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współwolała, Matko Najświętsza, przyczyń się za nami.
Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Szymon z Cyreny, powracający z pola rolnik, uczciwie pracujący na utrzymanie swej rodziny, zarabiający na powszedni chleb, zostaje zatrzymany i brutalnie przymuszony do dźwigania Twojego krzyża. Ten przymus wywołuje w nim niechęć, tak bardzo podobną do niechęci Kaina wobec swego brata Abla, podobną do niechęci starszego syna wobec marnotrawnego brata przygarniętego przez miłosiernego ojca. Każdy z nas zna tę niechęć. Ogarnia nas zwłaszcza wtedy, gdy trzeba zrezygnować ze swoich spraw i przywilejów na rzecz bliźniego w potrzebie. Dlatego właśnie przyszedłeś na ten świat. Przyszedłeś, by karmić nas naszą słabą miłość do bliźnich. Karmisz ją w każdej Eucharystii, przemieniając w siebie tych, którzy przyjmują Cię do serca zarówno fizycznie, jak i duchowo. Jesteś chlebem, który daje życie światu. Jesteś chlebem, który karmi naszą miłość do braci, a przecież to od niej zależy życie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja szósta. Święta Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jedną z tych, którzy przyszli do Ciebie, była Weronika. Bezinteresownie przyszła z potrzeby wrażliwego serca. Chciała przynieść Ci ulgę. Pozwalasz jej obetrzeć swą twarz, dotykać swoich ran. Odwdzięczasz się, zostawiając odbicie Twoich rysów nie tylko na jej chuście, ale przede wszystkim w jej sercu. Ilekroć grzeszymy, zacieramy Twój obraz w naszych duszach. Kiedy jednak przychodzimy do Ciebie, Ty przywracasz nam swoje podobieństwo. Chlebie życia, kto do Ciebie przychodzi i kto Ciebie spożywa, już więcej nie łaknie, bowiem pragnienie zemsty ustaje w nim wobec przebaczenia. Szukanie zaspokojenia w rozrywkach zastępuje radość niesienia pomocy bliźnim, a nieuczciwe bogacenie się i rozrzutne trwonienie dóbr ustępuje miejsca gromadzeniu skarbów w niebie przez jałmużnę udzielaną potrzebującym.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja siódma. Jezus upada po raz drugi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Upadasz na ziemię, jak okruch ze stołu niebiańskiej uczty w domu Ojca Wszechmocnego. Ale tu nie ma przypadku. Wiesz, że upadasz, bo Ojciec pragnie nakarmić Tobą swoje ukochane dzieci. Dlatego z miłością pełnisz Jego wolę. Zbliżając się do ołtarza Pańskiego i uczestnicząc w modlitwie, jaką jest każda Eucharystia, chcemy uczyć się od Ciebie tego zbawczego posłuszeństwa. Modlitwa bowiem to nie tylko okazja do nawracania Boga, ale to droga nawrócenia dla modlącego się. To odkrycie, że Bóg prowadzi nas po nieznanych drogach, by doprowadzić do zbawienia. Człowiek, który z wiarą uczestniczy we mszy świętej, potrafi odczytywać w otaczających go wydarzeniach zbawczy plan Boży. Co więcej, ten plan jawi mu się nie jako dopust Boży, na który człowiek zgadza się z rezygnacją, ale jako przestrzeń, w której dokonuje się nasze zbawienie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące nad nim niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Gniewnym okrzykom oprawców i szyderstwom gapiów próbował zaradzić bezsilny płacz jerozolimskich niewiast. To uczucie nie jest Ci obce. Choć jesteś Bogiem, dobrze wiesz, jak smakują łzy. Przelałeś je nad grobem Łazarza i nad Jerozolimą. Dlatego podczas każdej mszy świętej zapowiadasz, że w dniu ostatecznym otrzesz z twarzy ludzkości wszelką łzę. Nie tylko zapowiadasz, ale dajesz nam w Eucharystii przedsmak nieba, co doprowadza do łez, które samego Boga przynaglają do pocieszania człowieka. Jest to najpierw ból współcierpienia. Gdy bieda drugiego człowieka porusza nas, rani serce, skłania do niesienia pomocy. Bożego pocieszenia doczekają się również łzy żalu za grzechy. Kiedy skruszeni opłakujemy je, rychło doświadczamy wszechmocy Bożego miłosierdzia.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziewiąta. Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Upadasz jak ziarno pszenicy wrzucone w glebę. Ziarno, które za chwilę wyda obfity plon, ale najpierw musi obumrzeć. Przechodzisz mękę obumierania, aby obdarzyć nas życiem wiecznym. Uobecnia ją każda msza święta. Trzeba więc przejść przez mękę i śmierć, aby dojść do chwały zmartwychwstania. Wszyscy idziemy tą drogą, jednak nie idziemy sami. Karmisz nas sobą w Eucharystii, abyśmy mogli umierać wraz z Tobą i w Tobie. Umierać dla własnego egoizmu, aby żyć dla braci. Otrzymujemy Ciebie, by przekazywać. Przyjmujemy, by służyć. Jesteśmy obdarzani Twą miłością, by móc ją świadczyć bliźnim. Nie wymagasz od nas niczego, czego byś wcześniej nam nie darował. W ten sposób człowiek uświęcany jest w nieustannym rytmie przyjmowania i darowania, tracenia życia, by je odzyskać na wieczność.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dziesiąta. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Kiedy przychodzisz do nas w Eucharystii, jesteś odarty z szat boskiej potęgi i chwały. Dokładnie tak samo jak na Golgocie. Trudno uwierzyć, że pod postacią zwykłego chleba kryje się sam Bóg, który zstąpił z nieba. Tak jak trudno było uwierzyć Twoim rodakom, że nie jesteś synem Józefa, lecz chlebem, który zstąpił z nieba.
Mylą się, o Boże, w Tobie wzrok i smak. Kto się im poddaje, temu wiary brak. Tak śpiewamy. A ponieważ wciąż brakuje nam tej wiary, chcielibyśmy widzieć hostię w szacie potęgi i chwały, takiej, w jakiej kiedyś ujrzeli Cię uczniowie na Taborze. Może wtedy byśmy uwierzyli, że z nieba zstąpiłeś. Ty jednak przychodzisz zupełnie ogołocony, bo nie chcesz nas onieśmielać i zniewalać widokiem Twego bóstwa. Nie chcesz, byśmy drżeli ze strachu przed Tobą, jak kiedyś uczniowie na Taborze. Dlatego w Eucharystii stajesz przed nami zupełnie nagi, cichy i bez chwały.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
W Eucharystii przychodzisz do nas nie tylko nagi, ale i unieruchomiony. Przyszedłeś na ten świat, ale teraz Twoje ręce i nogi, tak jak kiedyś, są przybite do krzyża. Już nie jesteś w stanie zrobić ani kroku więcej. Zrobiłeś wszystko, co w Twojej mocy, żeby się do nas zbliżyć. Teraz czas na nasz krok w Twoim kierunku. W Eucharystii czekasz na nas i na tych, którzy przyjdą do Ciebie, by przyjmować i adorować Twoje najświętsze ciało. Przyszedłeś i czekasz z ramionami otwartymi, jak kiedyś na krzyżu. A my tak rzadko przychodziliśmy do Ciebie. Uświadamiamy to sobie z bólem, zwłaszcza teraz, gdy zostaliśmy unieruchomieni w naszych domach i nie mamy możliwości przyjść do Ciebie, gdy czekasz na nas w pustych kościołach, gdy możemy spotkać się z Tobą jedynie duchowo. Oby to trudne doświadczenie zrodziło w nas tęsknotę i pragnienie przychodzenia do Ciebie jak najczęściej, kiedy będzie to już możliwe jak dawniej.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Zawsze, zawsze baliśmy się śmierci. Nie przyjmowaliśmy tego do wiadomości. Woleliśmy o niej nie myśleć. Wydawało się nam, że jak o niej zapomnimy, to nigdy do nas nie przyjdzie. Ale ona przychodziła każdego dnia, choć udawaliśmy sami przed sobą, że jej nie ma. Dziś już nie możemy temu zaprzeczyć. Na własne oczy widzimy, jak śmierć chodzi po świecie i zbiera swe żniwo, zwłaszcza wśród zakażonych koronawirusem. Boimy się, by i nas to nie spotkało. Jeszcze bardziej boimy się o naszych bliskich. Dlatego z wysokości krzyża mówisz do nas: ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Pośród tak wielu złych wiadomości Twoje słowa są dobrą nowiną. Kto przyjmuje Ciebie w Eucharystii, nie musi się bać, bo choćby umarł, będzie żył na wieki. Nikt, kto umiera, nie zostanie pozbawiony tego pokarmu na drogę do wieczności. To nas uspokaja. Jesteśmy bezpieczni. Kto Ciebie spożywa, nie umrze.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 13. Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Józef z Arymatei oraz Nikodem zdjęli z krzyża Twoje umęczone ciało i złożyli je w ramionach Matki. Wszyscy dotykali je swymi rękami. Z wielką czułością i miłością dotykali Najświętszego Ciała Pańskiego. Ta scena nabiera szczególnego znaczenia właśnie w tych dniach, kiedy Kościół poprosił nas, abyśmy dla dobra swego i naszych bliźnich przyjmowali Twoje Najświętsze Ciało do rąk. Jesteśmy przejęci tym wezwaniem. Czujemy się niegodni, by Cię dotykać. Obawiamy się, że przyjmując Komunię Świętą na rękę, możemy uchybić Twojej świętości. To dobrze, że jest w nas tyle bojaźni Bożej. Jednak nie możemy zapominać, że to Ty sam wydałeś się w ręce człowieka. I decydujące są tu nie tyle ręce, co serce tego, kto Cię dotyka. Twojego Najświętszego Ciała dotykali na Golgocie zarówno oprawcy, jak i Twoja matka. Ich ręce były podobne, ale serca zupełnie różne.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współbolała, Matko Najświętsza, przyczyń się za nami.
Stacja 14. Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Twoje ciało złożono do grobu, który szczelnie zamknięto i opieczętowano. Dotknęła Cię całkowita izolacja. W ostatnim czasie doświadczamy czegoś bardzo podobnego. Sytuacja, w której się znaleźliśmy, zamknęła nas w domach i w pewien sposób odizolowała od normalnego życia. Jesteśmy jakby w grobie, ale wierzymy, że przyjdzie zmartwychwstanie. Ty umarłeś i zmartwychwstałeś, aby przywrócić nam życie. A ponieważ nie możemy Cię przyjąć tak fizycznie, chcemy przyjmować Cię do naszych serc na sposób duchowy, abyś ożywił nas i nasze rodziny, aby na nowo ożyła w nich wiara, miłość i nadzieja, abyśmy wyszli z tej izolacji nie martwi, lecz jak nowonarodzeni.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu, wierzę, że jesteś prawdziwie obecny w Najświętszym Sakramencie. Kocham Cię ponad wszystko i pragnę Ciebie całą moją duszą. Ponieważ teraz, w tych dniach, nie mogę Cię przyjąć w komunii sakramentalnej w moim kościele, dlatego proszę Cię, to Ty przyjdź teraz duchowo do mojego serca. A kiedy już do niego wejdziesz, przygarnę Cię i cały zjednoczę się z Tobą. Nie pozwól zatem, abym kiedykolwiek oddalił się od Ciebie. Przedwieczny Ojcze, ofiaruję Ci przenajświętszą krew Twojego Syna jako wynagrodzenie za moje grzechy, jako pomoc duszom w czyśćcu cierpiącym i w intencjach całego Kościoła Świętego. Amen.
A witaj ukrzyżowa, Jezu Chryste, przez Twe rany, Królu na niebie, prosimy Ciebie, ratuj nas w każdej potrzebie.